Witam wszystkich, zaczynamy nasze przedstawienie. Świetnie, ciekawe co teraz będzie się działo. Spójrzcie tutaj, mam dwa magiczne pudełka. Potrzebuję ochotników. Emma i Suzy, chodźcie tutaj. Super, zostałyśmy wybrane. Włóżcie coś do środka, proszę. Gotowe. Wspaniale, teraz możemy zacząć nasze przedstawienie. Otwórzcie pudełka. Ale tam nic nie ma. Gdzie się podziały nasze rzeczy? Zak, oddaj to wszystko natychmiast. Nie martwcie się, to tylko sztuczka, będzie dobrze. Zadziałało. Teraz nadszedł czas na challenge. Jestem najlepszym magikiem na świecie. Emma, nie rozumiem, co się dzieje. Gdzie my jesteśmy? W najlepszym challenge'u, jaki zorganizowałem. Co mamy robić? Chyba musimy nacisnąć przycisk. Tak trudno jest wybrać. Mimo wszystko udało ci się. Dobra robota. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona ze swojego wyboru. To wybuchowe cukierki Pop Candy. Sam bym je z chęcią zjadł. Fajnie eksplodują na języku. Uwielbiam to. Szkoda, że muszę je wrzucić do pudełka Emmy. Smacznego! Co to jest? Czy to piasek? Nic przez to nie widzę. Wystarczy! Nie podoba mi się ten początek. Ty po prostu nic nie rozumiesz. Spróbuj! Chwila. To wcale nie wygląda jak piasek. Chyba naprawdę muszę spróbować. Wow, jak przyjemnie szumi w ustach. Wiem, to strzelająca posypka. Lubię takie smakołyki. Pyszności. Oj, co to jest? Mam w buzi fajerwerki. Pomocy! Nie mogę tego kontrolować. Prawie znalazłem się pod ostrzałem. Trzeba było mnie ostrzec, Emma. Wow, jakie to piękne. Nie sądziłam, że jestem do tego zdolna. Ojej, Zak, chyba cylinder ci się pali. Masz rację, Emma, trzeba natychmiast ugasić pożar. Oj, chyba sam zgasł. Ale mój kapelusz jest zniszczony, nigdy ci tego nie wybaczę. Czas, żebym ja nacisnęła guzik. Nie ma co przeciągać. Dobra, niech będzie żółty. Suzy, miło mnie zaskoczyłaś. Już się spieszę, by dać ci to, co wybrałaś. To mydło. Nie wiem, co zamierzasz z tym zrobić. Może się umyjesz? Ale najpierw sam muszę się odświeżyć. Co za piękny zapach. Wspaniale. Oj, to nie ten rozmiar. Wezmę większy. Myślę, że ten jest w sam raz. Dobra, Suzy, to dla ciebie.
Co to jest? Jakby mnie oblano klejem. Ledwo widzę. Przestań, Zak! Kiedy to się skończy? No i po wszystkim butelka jest pusta, smacznego. Naprawdę lubię ten zapach. Nie mogę zrozumieć, co to jest. Ładnie pachnie, warto spróbować. Fuj, to obrzydliwe! Czy to mydło wpłynie? Jeśli tak, to wiem, co z tym zrobić. Czas na dmuchanie balonów. Myślę, że będzie fajnie. Na pewno warto spróbować. Jakie piękne! Nawet się cieszę, że dostałam to mydło. Uwielbiam takie zabawy. Wow, bańki mydlane, ekstra! Kontynuujemy. Naprzód. Kto pierwszy wciśnie guzik? Tym razem ja chcę być pierwsza. Wybieram czerwony. Wspaniale, Suzy, dobra robota. I już tu jestem, dokonałaś świetnego wyboru. Dobrze, że nie można go zmienić. Jakie to ciężkie! Nie chcę się nadwyrężać. Mam nadzieję, że nie starałem się na darmo i że kakao ci posmakuje. Całe opakowanie to świetna sprawa. No to zaczynamy. Co za aromat! Chciałbym wypić teraz szklankę tego pysznego napoju. Jak mokro, co to jest? Nic nie rozumiem. Zaraz się zorientujesz, nie wyciągaj pochopnych wniosków. To chyba mleko. Tak, a wraz z nim kakao w proszku. No trafiłaś w dziesiątkę. Super, miałaś rację, Suzy, gratuluję. Bardzo dziękuję, Zak, jest pyszne. Palce lizać. Suzy, a gdzie są twoje maniery? To obrzydliwe. Emma, idę do ciebie. Wybieraj przycisk. Daj mi jeszcze troszkę czasu, Zak. Dobra, nieważne. Pospiesz się i pokaż mi, co tam jest. Obawiam się, że nie będziesz zadowolona. Mam dla ciebie ogromny słoik kwaśnych cukierków. Nie dałbym rady, nie cierpię kwaśnych cukierków. Aż strach nawet je dotykać. Wyglądają bardzo toksycznie. Aj, moja głowa! To boli, przestań! Zostanie mi po tym masa siniaków. Nie godziłam się na to. Wystarczy! Emma, wiedz, że byłaś dobrą przyjaciółką. Co sugerujesz, Zak? Twoje słowa mnie przerażają. To słodycze, co może być w nich strasznego? Dobrze smakują, fajnie orzeźwiają. Jestem gotowa spróbować wszystkiego, co tu jest. Nie będę się rozdrabniać. Trzeba się cieszyć życiem. Super! Ej, dlaczego to jest takie kwaśne? Nie spodziewałam się tego. O mój Boże! Nie mogę tego przełknąć. Czuję się, jakbym zjadła górę cytryn. Ojej, chyba ten cukierek wypalił dziury w pudełku. Teraz ktoś mnie obserwuje.
Emma, głuptasie, to ja! Świetnie poradziłyście sobie w poprzednim wyzwaniu. Zak ma rację, nie możemy zwolnić. Suzy, podoba mi się twój sposób myślenia. To się nazywa determinacja. Co mnie czeka? Ogromna paczka mentosów. Poczekaj chwilę, muszę wymyślić, jak je otworzyć. Dobra, zaczynamy. Częstuj się. To jakieś cukierki. Muszę tylko zrozumieć, jakie. Jeszcze trochę zostało na dnie. Musimy to wszystko wytrząsnąć. O, podwójna porcja. Zak, jesteś taki hojny. Uwielbiam twoje sztuczki. Mam nadzieję, że smak tych cukierków mnie nie zawiedzie. A, to mentosy! Już wiem. Wspaniale. A co to za dźwięk? O nie, nacisnęłam jeszcze raz przycisk. Jak ja czekałem na ten moment. Czas dodać kole do mentosów. Wiesz, że to wybuchowa mieszanka. Zak, to pomyłka. Nacisnęłam przycisk przypadkowo. To nie ma znaczenia, Suzy. O nie, zaraz będzie wybuch. Za co to wszystko? Szkoda, że butelka coli jest taka mała. Ale wygląda na to, że wystarczyła. Zobacz, co zrobiłeś, Zak. Jestem cała mokra. Mam nadzieję, że ci wstyd. Nie miałem z tym nic wspólnego, takie są zasady gry. Przepraszam, muszę biec do Emmy. Równie dobrze mógłbyś w ogóle nie przychodzić, boję się dokonać wyboru. Dobra, i tak nie mam wyjścia. Zak, nacisnęłam. Wspaniała wiadomość. Nie powinnaś się tak denerwować. Mam nadzieję, że Lego pomoże ci uspokoić nerwy. To bardzo relaksujące zajęcie. To jest takie wciągające, że nie można przestać. Wydaje mi się, że jestem w tym całkiem niezły. O, Emma, zapomniałem o tobie. No cóż, będę musiał rozstać się z klockami, a tak chciałbym je zachować. Nie rozumiem, dlaczego muszę mieć kask. Zaufaj mi, przyda ci się teraz trochę ochrony. Uważaj, to może troszkę zaboleć. Miałaś rację, co to jest? Głowa mnie już boli od tych uderzeń. Uff, chyba się kończy. To Lego! Ale super, dzięki, Zak! Teraz mam co robić. Zbuduję coś wielkiego. Jedna wieża jest już prawie gotowa. Ale muszę zbudować coś większego. Chcę ustanowić rekord świata. To wygląda fajnie! A ja jeszcze nie skończyłam. Uwierz mi, nikt nie jest w stanie zrobić tego ponownie. Jestem wspaniałym budowniczym. Jak wysoko, ledwo mogę dosięgnąć. Tego się nie spodziewałem. Może ja też powinienem przyłożyć rękę do tego arcydzieła. Oto wisienka na szczycie tortu. Świetnie zrobione! Co ty zrobiłeś, Zak? Moja wieża się zawaliła. Nie chciałam, żeby tak się stało.
Ale teraz, kiedy przycisk został wciśnięty, muszę oddać ci to, co ci się należy. Cały kanister sosu czekoladowego. Czy to nie jest fajne? Jestem pewien, że cię to rozweseli, Emma. Nawet nie wiem, czego się spodziewać. Ten challenge jest zbyt nieprzewidywalny. Kurczę, nic nie widzę. Kiedy to się skończy? Ja się boję ciemności. Zak, zatrzymaj się. To coś brązowego? Tak jest. Spróbuj i przekonaj się, co to jest. Pachnie pysznie. To czekolada. Dobra wiadomość. Widzisz, niepotrzebnie się bałaś. Fu, jak ty niechlujnie jesz. Nie przeszkadzaj mi, Zak. Na dziś koniec niespodzianek. Ruszamy, by przygotować dla was coś nowego i równie ciekawego. Zostańcie z nami i subskrybujcie nasz kanał, żeby niczego nie przegapić. Do zobaczenia!